Proszę zobaczyć, co zrobiono ze znakiem drogowym w Krośnie. Ktoś prawdopodobnie pod wpływem czegoś tam przestawił go w dziwne miejsce. Natomiast ja grzecznie przyjechałem z Wrocławia. No i zaraz tenże znak naprawię. Wystarczyło trzy sekundy i znajomość znaków drogowych. I już krośniczanie lub krośnianie będą ostrzeżeni o przejeździe kolejowym z zaporami. Jestem chyba na ulicy Pużniaka, niedaleko hotelu Twist. Jeżeli masz ochotę skomentować coś na temat tego znaku drogowego, jesteś w trakcie kursu na prawa jazdy, prawo jazdy, to Cię serdecznie zapraszam.